Odpowiadając na pytania, zwrot kasy za przegrany kupon. Promocja jest cały czas aktualna, można sobie z niej skorzystać. Zaraz powiem o tym nieco więcej. Oczywiście witam serdecznie na kanale Obstawiamy. Oczywiście zachęcam do zostawienia łapy w górę pod tym filmem i dziękuję za pomoc w rozwoju kanału, bo ta łapa w górę do tego właśnie się przyczynia. Dziękuję serdecznie. Oczywiście, jeżeli ktoś by chciał przewijać od razu do kuponów, śmiało sobie przewijajcie. Ja ze swoim standardowym wstępem tutaj na początek zawitam, więc zaczniemy od promocji na zwrot kasy za przegrany kupon, bo jeżeli taki kupon grupowicza nie wejdzie, to dostaje dwieście złotych zwrotu i taka promocja aktualna jest w Betclicu. To jest oczywiście legalne w Polsce bukmacher. Jeżeli ktoś nie ma konta, założy sobie właśnie to konto z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, użyje kodu promocyjnego Obstawiamy, tak jak widzicie na tym banerku, no to można stworzyć obojętnie jaki kupon za maksymalnie dwieście dwadzieścia osiem złotych. Obojętnie jakie typy, kursy, dyscypliny, nieważne ile zdarzeń. Po prostu gracie co chcecie, tutaj nie ma wymogów. Tak jak mówiłem, maksymalnie dwieście dwadzieścia osiem złotych, ale wy nie musicie grać takiego kuponu, nie musicie grać za dwieście dwadzieścia osiem, bo możecie zagrać za dychę, dwie dychy, trzy dychy, osiem złotych, czterdzieści cztery złote, jak wam pasuje. Po prostu jeżeli wasz pierwszy kupon jest przegrany, macie zwrot kasy minus podatek we freebecie, freebet jednokrotny obrót po kursie dwa czternaście, jak na polski rynek całkiem fajne warunki, osoby zainteresowane taką promocją, odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. Założenie konta to jest minuta i można tworzyć choćby jakiś kuponik na dzisiaj. Zanim przejdziemy dalej, to oczywiście przypominam o naszym małym sklepie typera obstawiamy kropka shop. No na przykład takie czarne kubeczki Napoli, kupon spierdoli z całym zielon-, zielonym środeczkiem, oczywiście ceramika, nie, białe, czarne, tak jak tutaj na parapecie widzicie, i też wrzucam wam teraz graficznie wszyscy, cały asortyment, jeżeli macie ochotę sobie zerknąć, to serdecznie zapraszam, linki w opisie i w komentarzu pod tym filmem, obstawiamy kropka shop na pewno bez problemu znajdziecie. Zanim przejdziemy jeszcze dalej, to zapraszam do naszej grupy na Facebooku, ponad sto tysięcy ludzi, zapraszam na Instagrama, tam dodatkowe kupony, których tutaj po prostu nie ma, linki macie w opisie pod tym filmem i oczywiście przypominam też o pojedynku typerów. Pojedynku typerów, który trwa w najlepsze, w każdej chwili można dołączyć, zupełnie za darmo, tutaj za nic nie musicie płacić. Wchodzicie sobie na stronę darmowe typy kropka com, link jest w opisie pod tym filmem i po prostu typujecie mecze. Typujecie mecze i zbieracie punkty do dziewiątego października. W tej edycji dziewięć pierwszych miejsc jest nagradzanych yy, Akurat w tym wypadku freebetami, nie ma nagród rzeczowych, tak jak tutaj widzicie teraz rozpiskę nagród, więc serdecznie zapraszam. Ja sobie wytypowałem dwa mecze na dzisiaj tak poglądowo, żebyście widzieli, jak to działa. Można wbijać na stronę i typować, no i zbierać punkty w rankingu, siebie szukać i tam piąć się w górę tej klasyfikacji. Link również w opisie pod tym filmem. Ostatnia sprawa przed kuponami, czyli konkurs. Oczywiście dwadzieścia pięć złotych do wygrania. Co trzeba zrobić, żeby o nie powalczyć? No subskrybować kanał Obstawiamy, no zostawić tą łapę w górę pod tym filmem i w komentarzu typujecie dokładne wyniki minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Hiszpanią a Szwajcarią. Dopisujcie swój nick gracza z Betclica, typujecie do dwudziestej czterdzieści pięć, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez niku gracza na Betclic nie biorą udziału w zabawie, czyli standard. No i teraz w końcu możemy przejść do meritum tego kolejnego materiału tworzonego przy współpracy z Betcliciem, czyli do kuponów. Dzisiaj mamy kupony od osób, które już typowały i mają na razie sto procent trafień, bo takie osoby się tutaj trafiły, gdzie jest jeden na jeden, dwa na dwa, także słuchajcie, startujemy. Przechodzimy do tych kuponów. Na początek kupon od Dawida, dwa podane, dwa trafione, wygrane widzicie oczywiście teraz na ekranie. I tutaj mamy dubelka.
tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy złote profitu u Dawida i mamy dubelka. Czechy, Portugalia, both team to score. No i tutaj jak sobie weźmiemy ten mecz pod, na rozkład, można powiedzieć, to Portugalia na początku Ligi Narodów grała naprawdę dobrze, bo na inaugurację wyjazdowy remis z Hiszpanią jeden do jednego, potem dwa łatwe zwycięstwa ze Szwajcarią i z Czechami na zero z tyłu, bo było cztery zero dwa i, i dwa do zera. I w tym drugim meczu rewanżowym przegrali dosyć niespodziewanie chyba ze Szwajcarią jeden do zera, ze Szwajcarią, która na chwilę obecną zamyka stawkę w tej tabeli. Czesi jedno zwycięstwo, remis, dwie porażki, więc tutaj generalnie faworytem jest Portugalia, która, tak jak przed chwilą mówiłem, poradziła sobie na własnym boisku dwa do zera. No tutaj mamy propozycję na B T T S A, duży, zachęcający kurs, no tylko Czesi muszą stanąć na wysokości zadania. Oni lubią grać taki wesoły, ofensywny futbol i faktycznie nie jest powiedziane, że to się nie uda. Tylko to, co powtarzam za każdym razem przy reprezentacjach, jeżeli nie mamy jakiegoś dłuższego turnieju, że tutaj e, trzeba wszystko brać, e, wiecie, z poprawką. No tym bardziej, że to jest Liga Narodów UEFA i, i nie do końca wiadomo, jakie tutaj składy będą podstawowe i też była długa przerwa akurat w przypadku tych drużyn, kilka miesięcy nie grali, więc to zawsze trzeba brać na to poprawkę. Tutaj mamy B T T S A i zwycięstwo Ukrainy. E, Ukrainy, która gra z Armenią i pierwsze spotkanie na własnym boisku z tą Armenią wygrała bez problemów żadnych, tam trzy do zera. E, Do tego, yy, no do tego trzeba powiedzieć, że generalnie ta Ukraina prezentuje się dosyć dobrze. Grają fajną piłkę, fajny futbol, potrafią sobie kreować sytuacje i to naprawdę sporo tych sytuacji w ciągu całego meczu. No a Armenia to jest taki typowy outsider, no oni jedno spotkanie wygrali z Irlandią jeden do zera i to też po takim gówno meczu można powiedzieć. Do tego trzy porażki, więc tutaj po prostu mocnym faworytem jest Ukraina i ja też raczej nie widzę innego scenariusza niż e, zwycięstwo gości akurat w tym spotkaniu. Taka propozycja od Dawida, lecimy do kuponu od Michała, też dwa podane, dwa trafione, oczywiście te kupony widzicie teraz na ekranie, trzy tysiące czterdzieści jeden złotych czystego profitu i mamy po prostu zwycięstwo Hiszpanii. Czyli tutaj raczej bez kombinacji. Tak jak mówiłem, grałem ze Szwajcarią, która zamyka tą, e, tą stawkę tutaj w, w tej grupie. No i Hiszpania dzięki temu, że Portugalia w tej poprzedniej kolejce potknęła się, można powiedzieć, z tą Szwajcarią i przerżnęła jeden do zera, no to wskoczyła na, na, lider, na lidera, na pierwszą pozycję w grupie. Jest punkt przewagi nad Portugalią. No i tutaj faktycznie, jeżeli chcą trzymać tego lidera, to takie mecze ze Szwajcarią na własnym terenie, tym bardziej to trzeba wygrywać. Tutaj jakby myślę, nie ma dużej argumentacji, raczej Michał po prostu ładuje się pod faworyta i tyle, no bo Hiszpania po prostu tym faworytem jest. Mimo tego, że ta kadra jest troszkę przebudowywana, że wchodzi dużo świeżych, młodych zawodników, no to mimo wszystko cały czas to jest Hiszpania i wydaje, wydaje mi się, w mojej opinii, drużyna piłkarsko lepsza niż Szwajcaria. Dorzucone mamy kornery w meczu Czechów e, i Portugalii i tutaj jak zawsze sobie notuję, notuję sobie, no żebyście tu mieli pogląd, jak te ekipy biją kornery w ostatnich meczach, które były kilka miesięcy temu. No i to właśnie są te reprezentacje, że nie ma takiego czystego punktu odniesienia jak w ligówkach. Możesz zobaczyć, ile kornerów nabili ci tydzień temu, czy tam cztery dni temu nawet, znowu tydzień wstecz. No a tutaj musimy się opierać na tym, co co działo się kilka miesięcy temu. Jeżeli chodzi o ekipę czeską, jedenaście, jedenaście, dwanaście i siedem kornerów w Lidze Narodów. cztery mecze, trzy razy ta linia na over pokryta. dziesięć, jedenaście, dwanaście, dziesięć, jeżeli chodzi o Portugalię. No i tutaj wszystkie mecze, czyli komplet meczów z overkiem rożnych i taką mamy propozycję. Logicznie wygląda to bardzo dobrze. Mam nadzieję, że styl gry się tutaj nie zmieni i że te kornery będą bite i że Michał będzie miał po prostu trzy na trzy trafione kupony. Lecimy dalej do kuponu Piotra. Piotr również dwa podane, dwa trafione, czyli tutaj trzy pierwsze osoby podały po dwa kupony u nas na YouTubie i wszystko trafiły. Bardzo mnie to cieszy, cieszy. dwa tysiące trzysta dziewiętnaście złotych profitu. Mam nadzieję, że chociaż jeden z tych trzech tutaj trafi i będą trzy na trzy. Tutaj mamy, słuchajcie, trebla. Hiszpania, Szwajcaria też są kornery, no i więc też możemy sobie powiedzieć, jak to wygląda statystycznie. Mecze Hiszpanii dziesięć, jedenaście, cztery, siedem. dwa na cztery tylko z linią. Jeżeli chodzi o Szwajcarię, jedenaście, jedenaście, dziesięć i cztery. Nieco lepiej. No, wydaje mi się, że, że aby tu kornery były dowiezione, to Szwajcaria musi postawić dosyć mocny opór Hiszpanii i też muszą dorzucić kilka kornerów od siebie, bo inaczej no sama Hiszpania to od tych dziewięciu, czy tam ośmiu, czy nawet siedmiu może nie wykręcić. Wydaje mi się, że Szwajcaria musi postawić ofensywny nawet opór, bym powiedział, żeby tworzyć sobie, kreować te akcje ofensywne, z których generalnie no powinny jakieś kornery wpadać, więc to wygląda tak, jeżeli chodzi o kornery. To jest ciekawy typ. Serbia, Szwecja, mamy typ na karteczki. Słuchajcie, jeżeli chodzi o pierwsze spotkanie, no to był dosyć ostry ten mecz, sześć karteczek tam pokazanych i jak miałbym szukać sobie przynajmniej sam dla siebie takiego meczu, gdzie faktycznie mogą być karteczki, to chyba to by był główny wybór i tu się nie dziwię, że Piotr to bierze, bo to znowu może być takie dosyć yy, ostre, wiecie, brzydkie nawet bym powiedział, ostre, brzydkie spotkanie. Serbia gra u siebie, Serbia gra, yy, często gra tak pod faul i, i też trzeba powiedzieć, że tutaj no Szwecja to generalnie ma trzy porażki z rzędu w tej Lidze Narodów, jedno zwycięstwo na inaugurację ze Słowenią i no na pewno chcą tutaj mocno odwrócić tą kartę i, i te trzy porażki w końcu zamienić na jakieś zwycięstwo. No Serbia walczy, cały czas walczy z Norwegią o top jeden, no bo to są tylko trzy punkty różnicy, to da się jeszcze odrobić, więc tutaj mecz ważny dla jednych i dla drugich. Może być ostro, może być ostro, tak jak w pierwszym spotkaniu tych ekip, gdzie było sześć karteczek, więc tutaj jest over ładowany od Piotra i mamy jeszcze dopychacz Izrael, Albania over półtora gola, czyli po prostu taki dopychacz, żeby uzupełnić tego trebelka o dobry kurs. I jeżeli chodzi ogólnie tutaj o gole, no to to wygląda dosyć dobrze, bo jeżeli chodzi o, słuchajcie, o Izrael, no to oni rozegrali trzy mecze w tej Lidze Narodów. Wiadomo, że Rosja tutaj nie gra, więc są trzy ekipy w grupie, a nie cztery. No i w trzech tych meczach był over półtora spokojnie kryty. Jeżeli chodzi o Albanię, tak samo, no nie tak samo, bo dwa mecze, ale dwa razy z overem półtora. Stosunek goli w Izrael po trzech kolejkach sześć do pięciu, to jest jedenaście goli w trzech meczach. Jeżeli chodzi o Albanię, dwa trzy, czyli pięć goli w dwóch meczach. No to dosyć sensownie wygląda jako taki dopychacz, trzymamy mocno kciuki. Przedostatni kupon na dzisiaj, słuchajcie, to jest kupon od Łukasza. Jeden podany, jeden trafiony, tysiąc dwieście trzydzieści dwa złote profitu. I mamy MyCombi. MyCombi właśnie też na ten mecz Izraela i Albanii. Tutaj mamy, słuchajcie, over dwa i pół gola, tak jak widzicie, czyli jeszcze, jeszcze troszkę mocniej to idzie tutaj i jest mocniej pchane. Jest do tego B T T S, czyli zakład na to, że obie drużyny strzelą gola. Pierwszy mecz tych ekip na wyjeździe Izrael wygrał dwa do jednego.
I mamy jeszcze dorzucone rożne. W tych trzech meczach, jeżeli chodzi o Izrael, było osiem, jedenaście i osiem kornerów, czyli tylko raz pokryta linia, ale pokryta z Albanią, więc to napawa optymizmem. Jeżeli chodzi o Albanię, dwa razy po jedenaście kornerów, bo oni dwa mecze na razie rozegrali, więc tutaj dwa razy linia była kryta. Fajne MyCombi, wydaje mi się, że, że, że dobre kursy połapane, bo tu są dobre kursy na overy i na B T T S a, więc w, w połączeniu daje to fajny kurs ogólny i trzymam kciuki, żeby Łukasz trafił po prostu kolejny swój kupon, tutaj znaczy kolejny, no drugi z rzędu. No i ostatni kupon na dzisiaj, słuchajcie, to jest kupon od Tomka, też jeden podany, jeden trafiony, tysiąc sześćdziesiąt osiem profitu. Też mamy MyCombi połączone jeszcze z Hiszpanią, bo mamy Czechy, Portugalia, over dwóch i pół goli, dosyć optymistycznie wydaje mi się i może nie optymistycznie, bo wcale nie, nie jest powiedziane, że nie będzie tutaj overka dwóch i pół goli, ale na pewno kurs jest taki kuszący, bo powiem wam szczerze, że, że naprawdę, no tutaj w połączeniu, słuchajcie, bo to jest w połączeniu z zakładem na to, że Portugalia tego meczu nie przegra, no to okolice dwa trzydzieści, dwa czterdzieści na takie połączenie to już naprawdę jest zachęcające i wydaje mi się, że, że warte rozważenia, chociaż niekoniecznie warte zagrania na pewno na sto procent, ale warte przemyślenia i rozważenia, bo jeżeli Czesi postawią tutaj e, trudne warunki Portugalii, e, a biorąc pod uwagę to, jak oni grali w tych poprzednich meczach, oczywiście dużo się może zmienić na przestrzeni kilku miesięcy, ale w tych poprzednich meczach Ligi, Ligi Narodów, no to grali tak fajnie ofensywnie, no starali się iść do przodu, nie murowali nawet z mocniejszymi piłkarsko ekipami i, i starali się gdzieś tam zagrozić ofensywnie, więc tutaj grając u siebie, faktycznie Portugalia może nie mieć jakiejś łatwej przeprawy, a tutaj overek po fajnym kursie, do tego jednak mimo wszystko podpóra na Portugalię i jeszcze to jest sklejone z minimum dwoma trafieniami Hiszpanii, która, tak jak już sobie gadaliśmy, gra ze Szwajcarią, która na razie zamyka stawkę w tej grupie. Hiszpania lider, no na własnym boisku powinni mocno powalczyć i dobre spotkanie zagrać, jak to na Hiszpanię przystało. W końcu to jest Hiszpania, więc mamy coś takiego od Tomka i na dzisiaj, słuchajcie, to by było na tyle. Na sam początek przypomnę, że wszystko może się zesrać. Nie ma gwarancji, nie ma pewności, nie ma, wiecie, tutaj potwierdzenia, że to jest na pewno dobre i na pewno wejdzie. Absolutnie. Nigdy e, takiego pod, jakby takiego założenia, że na pewno coś wejdzie na kanale Obstawiamy, nie ma, nie było i nie będzie. Pamiętajcie o tym, że to wszystko może się usrać i być w kiblu dzisiaj wieczorem. Każdy jeden typ z tych wszystkich kuponów może być czerwony. Zdarza się? Nieraz się zdarzało i nieraz jeszcze będzie się zdarzać na sto procent. Pamiętajcie o tym, żeby tu nie było do nikogo pretensji, jak coś tam sobie skopiujecie, a nie wejdzie, no żeby nie było po prostu tutaj do nikogo bólu. Wszystko z rozwagą i używać mózgu. Ja na sam koniec przypominam o naszym sklepie Typera. Obstawiamy shop, takie kubeczki jak tutaj widzicie, link w opisie i w komentarzu pod tym filmem. Zachęcam też do zostawienia subskrypcji i łapy w górę. Dziękuję za wszystkie kliknięcia, bezpośrednio pomagacie rozwijać cały kanał. Życzę Wam dobrego dnia, wygranych kuponów i pewnie do usłyszenia na live'ie. Bita piąteczka typerska. Na razie.